Skąd zmiany na rynku nieruchomości? Dlaczego ceny rosną tak szybko?
No, jeśli chodzi o rynek nieruchomości, no to na dzień dzisiejszy przede wszystkim rosną ceny materiałów budowlanych, w związku z tym nieruchomości automatycznie też idą w górę. Mamy większy popyt niż podaż, jest mniej mieszkań dostępnych na rynku, w związku z tym właściciele, którzy chcą je sprzedać, pozwalają sobie na to, aby tą cenę zawyżyć. Natomiast na dzień dzisiejszy też bardzo dużo buduje się mieszkań w stanie deweloperskim, domów, deweloperzy się rozwijają, w związku z tym no, ceny, zwłaszcza w lokalizacjach, gdzie są centra miast, są dużo, dużo wyższe.
Czy ludzie wolą kupować domy, mieszkania, czy wolą wynajmować mieszkania?
Czy wolą wynajmować? No, generalnie rzecz biorąc, wszystko zależy od tego, jaki klienci mają dochód. Jeżeli mają dochód taki, że mogą sobie pozwolić na zakup mieszkania na kredyt hipoteczny na przykład, albo dysponują gotówką, no to wtedy rzeczą wiadomą jest to, że wolą sobie kupić mieszkanie, dlatego że często rata za kredyt mieszkania jest niższa niż cena za wynajem mieszkania. No i przede wszystkim jesteśmy też u siebie, prawda? Możemy sobie robić aranżację mieszkania już pod siebie. No i generalnie inwestować w to mieszkanie. Natomiast jeśli chodzi o klientów, to tutaj jest bardzo duża różnorodność na rynku na dzień dzisiejszy. Część klientów woli mieszkać w domach prywatnych, na peryferiach miasta, gdzie mają ogród, spokój i ciszę. A z kolei część klientów szuka mieszkania tylko i wyłącznie stricte na osiedlach, gdzie mogą sobie być w domu, mieć ogrzewanie centralne i omija ich cała ta praca przy domu, jak to się mówi. Dlatego też fajnie skorzystać z usług pośrednika, no dlatego, że my mamy bardzo szeroki zakres wiedzy w tym temacie, gdzie jakie domy są na sprzedaż, co się opłaca. Przede wszystkim klient, który chce sprzedać mieszkanie, przychodzi do nas. My jako pośrednicy robimy wizję lokalną takiej nieruchomości, czyli pomagamy ją osobie sprzedającej wycenić. Prowadzimy bezpłatnie dla klienta sprzedającego marketing w internecie, czyli wystawiamy te nieruchomości na wszystkich możliwych portalach, mediach społecznościowych. Dzięki temu też łatwiej jest nam znaleźć klienta. Oczywiście też prowadząc swoje biuro mamy całą masę klientów, którzy do nas przychodzą po to, żeby zakupić nieruchomość. No i wtedy wybieramy na podstawie analizy potrzeb klienta, czyli według jego preferencji tą nieruchomość, która będzie najbardziej dla niego odpowiednia i najbardziej będzie mu pasowała. Musimy posiadać niezwykłą wiedzę praktycznie z każdej dziedziny i prawa, i prawa geodezyjnego, i prawa kodeksu cywilnego, więc jesteśmy tymi osobami, do których zawsze można przyjść i będziemy się starali tak doradzić, żeby finalnie wszystko się skończyło dobrze dla obydwu stron.